Winobluszcze, proszę bardzo. Dzień dobry drodzy widzowie, przyszła wiosna. Moja małżonka stoi i się rozgląda po działce, co oznacza, że kombinujemy z posadzeniem czegoś. A co będziemy dzisiaj sadzić? Szukałem różnych możliwości szybkiego żywopłotu. Tuje są, ale tuje są takie przereklamowane, ja ich za bardzo nie lubię. No, posadziłem w dwóch miejscach, niech już będą, niech już rosną. Natomiast co by fajnie i szybko urosło i było gęste cały rok. I z pomocą przychodzą Wam po prostu winobluszcze zimnozielone, bo rosną cały rok. Przyrost roczny takiego bluszczu zimnozielonego to jest metr, więc jak posadzimy taką sadzoneczkę co pięćdziesiąt centymetrów przy ogrodzeniu, to powinno się sam wspiąć na to ogrodzenie i ładnie wszystko zasłonić, zanonimizować, profesjonalnie mówiąc. Zaraz Wam pokażę, jakie fajne sadzonki kupiłem na, w internecie. Za nieduże pieniądze, bo to też ważne, a bardzo ładne e, sadzonki. I zrobimy też e, zagajnik na maliny w dzisiejszym odcinku. Także zaczynamy. Wierzcie lub nie, ale mamy tutaj sto dwadzieścia sadzonek bluszczu zimnozielonego po dwa złote. Zdrowe, ładne sadzoneczki. Co pięćdziesiąt centymetrów będziemy sadzić, a najpierw się zajmiemy malinkami. Tutaj mam taki zagajnik owocowy. Tu już rosną różnego rodzaju borówki, tam jakieś, tu są jeżyny, tam jakieś porzeczki. Tutaj będzie idealne miejsce na maliny. Ale żeby się nie męczyć, moja stara przyjaciółka glebogryzarka, mieliście ją okazję oglądać na innych filmach. Zatankować, sprawdzić olej i odpalamy. Kto by tam się mordował z motyczkowaniem tego wszystkiego tutaj, więc przeoramy sobie taki kawałeczek idealny do tego. Tam mam lepszej ziemi i zmieszam to z tą ziemią i zrobimy miejsce na maliny. O, a sadzonki mi takie przysłali. To są różne, pomieszali niestety, są różne maliny. To są maliny późna odmiana, czyli te, co owocują i, i wiosną, i latem, i jesienią, i wczesna, czyli tylko raz owocują, więc to trzeba będzie rozsadzić i ładnie zasadzić. Zaraz to ogarniemy.
Grabie byś chciała?
No, bo potrzebuję grabie.
No dobrze. To mamy takie poletko. Troszkę żeśmy to przemielili. Teraz małżonka grabkami wygrzebie kamienie, patyki i inne pierdoły. Ja tutaj dorzucę jeszcze ziemi stamtąd. I co? I będziemy sadzić maliny. Chyba nic skomplikowanego, po prostu takie posadzimy, tak jak uważamy. I tyle. I niech rosną. Musieliśmy dorobić jeszcze kawałeczek glebogryzareczką, gdyż tu się nam nie zmieściło trochę. Może są trochę blisko te sadzonki, natomiast one już puszczają, ale jakoś się tam zawsze do nich dostaniemy. To nie jest jakieś gigantyczne pole malin, żeby tutaj się przedzierać przez chaszcze i szuwary. Dobra, to jeszcze tu wsadzę. Robimy to tak, że tu nie ma przesadnie nic skomplikowanego. Bierzecie sobie dołek. Proszę. Sprawdzacie, czy, czy się zakryje. Korzeń. Trochę wody. Oczywiście nie mineralnej, tylko zwykłej. Zasypujecie. I ugniatacie tak, żeby był lekki dołek, żeby, żeby w tym dołeczku zawsze się woda, jakaś wilgoć zebrała trochę większa. Tyle, cała filozofia. Generalnie z tymi winobluszczami to jest szybka akcja, bo majster robi dołki. Tak po prostu taką malutką, krzywą łopatką za pięć złotych z Lidla. A małżonka chodzi i się denerwuje, bo, bo mi się ubywa, dokładnie.
Bo mi nie ubywa.
I jak to robimy? Zobaczymy w ogóle, czy to się przyjmie. Powinno, dlatego że te płyty, mam taką teorię, to jest autorska teoria, że te płyty betonowe to trzymają dobrze wilgoć. A jak małżonka to wsadza, to czekajcie. Na następnym pokażemy. Proszę bardzo.
To wyciągasz z tego taką piękną sadzoneczkę z wielkim, pokaż ten korzeń.
No moment, bo muszę się to rozplątać.
No ja wiem, bo się zaplątały, bo one stały na balkonie u nas. No to przychodzi normalnie paczką, zamawiacie sobie przez neta i <laughs> przychodzi wam paczką zapakowane dwa złote. I co, do ziemi i tak o, oplata o, o kratę i tyle. I niech se rośnie. To się na koniec podleje i będzie grało. O, i pięknie. Cała filozofia. Tu na razie są takie malutkie te listki, ale one powinny być ładne. Dobra, to jest jednak marzec, późno popołudnie, to już się zimno robi, natomiast robota jest zrobiona, już wam pokazuję, co zrobiliśmy. Poletko malin już widzieliście. Pewnie jest za gęsto, ale nie ma problemu, jakoś się tam dojdzie. Natomiast tak, tutaj są te winobluszcze, proszę bardzo. Podlane. Specjalnie żeśmy zrobili od bramy do tutaj choinek, bo te choinki same w sobie będą zasłaniały, więc to już nam nie jest to absolutnie potrzebne. Oraz z drugiej strony, już idziemy na drugą stronę. Magia kina, pysk. A tutaj mamy dotąd, jest do samego końca, do ziemianki. Natomiast do samego rogu. I ten magicznym sposobem, jak tu się zacznie ktoś budować, nie wiem kiedy to będzie, no to to powinno nam ładnie zabezpieczyć tutaj i nas troszkę osłonić. Poza tym tu tak przez to pole ten wiatr hula, to tak troszkę też osłoni akustycznie i od samego wiatru. Natomiast tu zabrakło i się zastanawiam, czy dokupię. Jakieś czterdzieści sztuk trzeba by było jeszcze dokupić, więc chyba dokupię i dosadzę w kolejnym tygodniu. I tutaj jeszcze muszę przez was nielubiane, hejtowane tuje dokupić, żeby już, jak już są, to żeby miało to jakiś sens. Więc tu kilka sztuk i z tamtej strony kilka sztuk, dlatego że tutaj będzie wiatka ogrodowa, którą będziemy zapewne budować. Materiał już mam. Nie wiem kiedy, ale zabierzemy się za to budowę. I tutaj będzie taki jakiś szopkę do, dorzucimy do tego, ale to w późniejszym czasie. Najpierw ta wiata, więc już te tuje będą tam za tą wiatą sobie rosły. Nie ma problemu. Zaczęliśmy wiosnę. Już jest zimno, ale i tak ruszyliśmy z kopyta, więc pracujemy na działce intensywnie. Zapraszam do oglądania moich innych produkcji, kolejnych, subskrypcji, lajkowania, komentowania i do zobaczenia w kolejnych filmach. Jednak po zimie to się człowiek zmęczył, jak pierwszy raz przyjechał. Uff.